Spójrzcie Państwo, jaki monumentalny widok. Dla hydrotechnika to jest zapora typu ciężkiego, a dla mnie jest to cudowny pomnik charakteru moich sąsiadów z Roztocza, fantastycznych ludzi. Otóż było tak w latach 50. w końcówce, że w całym kraju zaczęła się elektryfikacja. Coraz to gazety lokalne donosiły, zapłonęło pierwsze światło, zapaliła się pierwsza żarówka tu, tam, ówdzie. Ale ten obszar był objęty pewnego rodzaju anatemą. Otóż komuniści z Biłgoraja powiedzieli, to jest akowskie gniazdo, nie damy im prądu, dopóki się da. A dało się dosyć długo, bo dookoła już hen błyszczało to elektryczne światło, pracowały elektryczne motory, a takie wioski jak Brzeziny, Majdan, Górecko-Kościelne, Górecko-Stare ciągle były w epoce Łukasiewicza przy świetle lampy naftowej. To była kara za niezłomne charaktery wojenne, za przepędzenie stąd komunistów, którzy próbowali w końcówce wojny wejść na ten teren, zorganizować tutaj swoje przyczółki. To była próba rzucenia ludzi na kolana, ale ludzie tutejsi nie takie terminy przetrzymali. Przetrzymali Niemców, przetrzymali Sowietów, doszli do wniosku, że przetrzymają i władzę ludową. Wtedy w roku 60. zjawił się tutaj ksiądz Siwek. Wspaniała postać. Trzeba powiedzieć, że parafia w Górecku XVII-wieczna, zacna, miała wyjątkowe szczęście do kapłanów. Tutaj byli tacy ludzie jak nestor polskiej archeologii, który zdefiniował kulturę trzciniecką i na Powiślu odkrył nieznane europejskiej archeologii osady, takie jak Chodlik. To była niezwykła postać, wspaniały naukowiec, wspaniały kapłan. Tu wreszcie byli księża okupacyjni. To byli ci, którzy kiedy trzeba było, szli do lasu, udzielali ostatniego namaszczenia w lesie, sprawowali mszę, po czym wracali tutaj spokojnie, ryzykując, że za chwilę zjawią się niemieccy żandarmi. To wreszcie byli tacy księża jak ksiądz Siwek, który miał duszę inżyniera. Powiedział tak, władza nam nie chce dać prądu, sami zbudujemy elektrownię. I spójrzcie Państwo, 50 metrów kamienia, zebranego tutaj po polach, wykopanego w pobliskich kamieniołomach, zwiezionego chłopskimi furmankami. Ileż drzewa rolnicy tutaj się oddali na szalunki, na umocnienia, no i elektrownia w końcu nabrała kształtu. Kiedy już praktycznie mogła ruszyć, w roku 67 władza ludowa doszła do wniosku, że tak nie może być. Jak to? Samorządnie, oddolnie, pod wodzą księdza chłopi nagle budują sobie elektrownię? No nie. Podciągnęli linię. Podciągnęli linię, Zaczęła się tutaj normalna elektryfikacja. Natomiast ten obiekt stał całe lata. Stał przez mniej więcej 10 lat. W latach 70. zaczęła się koniunktura na tanią energię, energię ekologiczną, zieloną, jak się mówi dzisiaj. Tu umocowano specjalną niskospadową turbinę Mitchella i w tej chwili ten obiekt daje regularnie prąd do sieci. Jak powiedziałem, dla ludzi jest to zapora wodna, ale dla mnie jest to pomnik niezwykłego charakteru tutejszych ludzi. Jak powiedziałem, to przywiązanie do tradycji niepodległościowych, do tego orła w koronie, do tego dorobku akowskiego, okupacyjnego było na tym terenie ogromne. Komuniści tego nie mogli wybaczyć, ale nie mogli wybaczyć jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie mieszkańcy tych terenów zwani byli ordynackimi, to znaczy przywiązanie do ordynacji zamoyskiej było tak niezwykłe, że wszelkie próby agitatorów, którzy przyjeżdżali tutaj, zwoływali w świetlicach gminnych zebrania i powiadali, jakim to strasznym wyzyskiwaczem był Zamoyski, co ten ordynat, jakąż to krzywdę od tego ordynata nie ucierpieli. Odbijały się takie poczynania agitatorów jak ta woda od tej skały. Otóż ludzie tutaj kochali Zamoyskich, kochali za to, że pobudowali szkoły, że dawali pracę. Te wszystkie leśne polany wyrąbane zostały po to, żeby dawać z tej puszczy jakiś gospodarczy pożytek. Tu powstawały smolarnie. Tutaj wreszcie osiedlali się ludzie, dla których związek z ordynacją był niezwykle głęboki. A ordynat fundował najzdolniejszemu chłopakowi w wiejskiej szkółce stypendium, kształcił go dalej. To był niezwykły dorobek. A okupacja dopisała w tym wszystkim jeszcze karty wręcz bohaterskie. Otóż kiedy rozpoczęła się haniebna pacyfikacja Zamojszczyzny, kiedy zaczęto wywozić ludzi, ogromną ilość, szczególnie dzieci, zgromadzono w Zwierzyńcu, w takim obozie tam obok dzisiejszego nowoczesnego kościoła. To dzisiaj tam jest tylko zagajnik, pomniczek, w każdym razie miejsce straszne. Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że ordynat zamoyski postanowił interweniować bezpośrednio u Odilo Globocnika, tego kata Zamojszczyzny, który na sumieniu miał tyle nieszczęść, tyle śmierci i cały dramat tej ziemi. Otóż Odilo Globocnik był graczem. Wiedział doskonale, że Zamojscy spokrewnieni są z austriacką generalicją, która nawet w III Rzeszy miała niejakie wpływy. Zamoyski świetnie mówił po niemiecku. Udał się więc w Lublinie na ulicę Spokojną na rozmowę z Globocnikiem, chcąc poprosić o zwolnienie w związku z zimą, paskudną pogodą z obozu dzieciaków. No i siedział u niego w poczekalni praktycznie cały dzień. W ten sposób generał Szef SS i policji chciał bardzo upokorzyć ordynata, ale ordynat cierpliwie czekał. W końcu adiutant skinął głową, ordynat ruszył ku drzwiom i wtedy na jego piersi skoczył ulubiony pies, potężny wilczur Odilo Globocnika. Ordynat się nie przejął. Potem potoczyła się rozmowa bardzo taka dla ordynata ryzykowna. Mogła się skończyć aresztowaniem, wywiezieniem do więzienia, ale skończyło się tym, że Odilo Globocnik ugiął się. Powiedział: dobrze, zwolnię dzieci. Zwolnię dzieci. Szofer, który siedział w samochodzie ordynata pod gmachem SS i policji, powiedział, że nie bardzo wiedział, co się z nimi stanie. Na szczęście siła charakteru, ta taka aura, którą ordynat rozsiewał bez przerwy wokół siebie, zadziałała również na tego hitlerowskiego zbrodniarza. A druga postać w tym panteonie cudownych osób z kręgu rodziny Zamoyskich to Róża Zamojska. Kobieta anioł, jak powiadały starsze gospodynie ze Zwierzyńca, organizowała pomoc dla tego obozu, gdzie było mnóstwo dzieci. A kiedy zapadła decyzja o tym, że dzieci mogą być zabrane, wywiozła je wszystkie do swojego mająteczku, odkarmiła, ubrała, starała się umieścić te dzieciaki w jakichś rodzinach, być może udało się odszukać ich własne rodziny. Stąd też wszelkie próby komunistów, aby tutaj w tym terenie zasiać nienawiść do ordynatów, krwiopijców, oczywiście skończyła się niepowodzeniem. Ja jeszcze mam w pamięci taki zakaz, który obowiązywał pana Jana Zamoyskiego. Nie wolno mu było przyjeżdżać na teren dawnej ordynacji, ale tutejszy mój sąsiad specjalnie przybudował przy swoim domu taką letnią izbę po to, aby ordynat się miał gdzie zatrzymać. To było niezwykłe. Niezwykły dowód, jak w najtrudniejszym czasie siła ludzkiego charakteru, siła tutejszych ludzi może zwyciężyć zło.